Szok! Maryla Rodowicz opuszcza The Voice Senior, kto ją zastąpi? Potwierdziły się doniesienia o zakończeniu współpracy Maryli Rodowicz z programem The Voice Senior. Na jej miejsce powróci znana i ceniona gwiazda, której obecność w programie z pewnością ucieszy widzów. Plotki o zakończeniu współpracy telewizji polskiej z Marylą Rodowicz krążyły od dawna. Fani programu The Voice Senior z niecierpliwością oczekiwali na oficjalne potwierdzenie tych informacji. W końcu Maryla sama potwierdziła wcześniejsze spekulacje, wyjaśniając, że nie dostała ponownego zaproszenia do programu. Sposób, w jaki telewizja polska pożegnała Marylę Rodowicz, wzbudził wiele kontrowersji. W rozmowie z Faktem artystka zdradziła, że otrzymała do domu kwiaty wraz z wydrukowaną karteczką. Nawet nie pofatygowano się o odręczny podpis. Na karteczce napisano, że dziękują za moją energię, mówiła rozczarowana piosenkarka. Taki sposób zakończenia współpracy nie przypadł jej do gustu i spowodował, że nabrała do stacji ogromnego dystansu. Wielu fanów zastanawiało się, kto zastąpi Marylę Rodowicz w fotelu trenerskim. Pojawiły się spekulacje, że może to być Beata Kozidrak. Nie dość, że to legenda i gwiazda wielkiego kalibru, to na dodatek nigdy nie była jurorką w żadnym z tych programów, mówił informator w rozmowie z Plotkiem. Jednak ostatecznie wygląda na to, że do programu powróci Andrzej Piaseczny. W rozmowie z Plejadą artysta zdradził, że prawdopodobnie ponownie zasiądzie w fotelu trenerskim. Z ciekawostek, pewnie wrócę do The Voice Senior. To jest dla mnie super. To jest fajna rzecz. Ja zawsze mówiłem, że ten program jest dla mnie bardzo, bardzo dobry, że spotykam ludzi, którzy dają mi dużo dobrego od siebie, więc fantastycznie, powiedział Piaseczny. Maryla Rodowicz również pozytywnie wyraziła się o Andrzeju, nazywając go bardzo miłym kolegą i życząc mu powodzenia. Maryla Rodowicz, oprócz swojego odejścia z The Voice Senior, skomentowała również nowości w festiwalu w Opolu. Po zakończeniu festiwalu artystka ostro skrytykowała nowe aranżacje utworów. Boże, kto wpadł na pomysł, żeby dać debiutantom do zaśpiewania Niemena? To nie jest repertuar do śpiewania przez innych wykonawców. Nie, jeszcze raz nie. To jest po prostu za trudne, niemelodyjne, a już karalne powinny być próby aranżowania na nowo. Niby współcześnie, odważnie, na ogół strasznie, pisała zezłoszczona Maryla. Choć Maryla Rodowicz nie będzie już częścią The Voice Senior, jej kariera z pewnością nie zwolni tempa. Artystka jest ikoną polskiej muzyki i nadal będzie obecna na scenie oraz w sercach swoich fanów. Czy powróci do telewizji w innym formacie, czy skupi się na swojej muzycznej karierze, czas pokaże. Jedno jest pewne, Maryla Rodowicz zawsze będzie legendą polskiej estrady.